Smile? A co wy tutaj robicie?
Czekamy na was. I Ryana.
Nie dotykajcie Ryana!
Dziewczyny, wyluzujcie, jak coś, to się nimi zajmę.
Tylko spróbujcie!
Uspokójcie się.
Nienawidzę go, nienawidzę!
Ja też go nienawidzę.
No i gdzie się Smajlik kręci? Gdzie jest twój brat?
Nie krzycz na mnie, nie wiem. Pewnie zaspał, zaraz przyjdzie.
Zaraz, zaraz, ciągle zaraz. Mamy problem, a on w domu śpi.
A, hej chłopaki. Jak tam trening się zaczął?
Nie, nie zaczął się. Czekamy na ciebie, nasze słoneczko.
Nie jesteśmy w humorze, a jeszcze ty nas zawodzisz. Dobra, chodźmy trenować. Chłopaki, czemu krzyczycie? Co jest nie tak? Właśnie, widzieliście gdzieś może Dianę? Ja jej jeszcze nie widziałem.
Serio, nie widziałeś Diany?
A ja nie widziałem mojej Kitty.
O, i Mary też tu nie ma.
Ale co, opuściły zajęcie, czy co? Smajlik, serio dużo przegapiłeś.
Pojechałem na zakupy z przyjaciółeczką.
Że co, pojechały na shopping? I co w tym złego? Dla nas się starają. Chwila, ale to co, mamy nową dziewczynę w szkole? O, wreszcie zrozumiałeś.
Nowy chłopak.
Że co, nowy chłopak? Gdzie one są?
Julie, chciałaś mi coś powiedzieć?
Browasty, co chciałam powiedzieć? Nic ci nie powiem. Laila, zobacz! A niech to! Nie mają zawahania, żeby się całować w szkole! Musimy zrobić zdjęcie, Jana. Tak! Browasty, kocham cię!
Kokoszonek o tym wie?
Jeszcze nie. O, jeszcze takie zdjęcie! Nie rozumiem, a co to ma być? Laila, facet, który ci się podoba, chodzi na zakupy z cheerleaderkami króliczkami. I co, browasty, będziemy się spotykać?
Nie wiem, muszę pomyśleć.
Browasty, ale cię pocałowałam.
No tak, pocałowaliśmy się, ale i tak muszę pomyśleć.
Browasty, czemu się wahasz? Wahasz się jak dziewczyna, wiesz? Chłopaki się nie wahają, chłopcy myślą. Poza tym już nas widziano. Nie mamy dla was czasu. Ciekawe, czy cheerleaderki króliczki wiedzą, że nie mogą opuszczać szkoły. Uczą nowego chłopaka złego zachowania. O, szczury! Od kiedy interesujecie się naszymi zakupami? Kupiłyśmy tyle fajnych ubrań. Ryan wie tak dużo o modzie. Ale nic wam nie powiemy. Jesteście szczury.
Gdzie on?
Tam jest.
Laila, chyba Diana ma kłopoty. Mam nadzieję, że nie dotknie Ryana. Smajlik, to wszystko przez Dianę. Cześć, chłopaki! Smile, cześć! Patrz, to Ryan. Poznaj go, jest taki fajny.
To co, idziemy na gorącą czekoladę?
Tak!
Chłopaki, a to co jest? To nowy kompan cheerleaderek króliczków.
Laila, Laila, uspokój się. Smile, nie rozumiem, nadal tu jesteś? Szybko idź i rozpraw się z Dianą. Na co ona sobie pozwala? Już flirtuje z nowym chłopakiem.
Chłopaki, nie rozumiem, to ten nowy chłopak jest?
Tak.
Ale gdzie on jest? Nie zauważyłem go.
Bo on jest cały różowy.
Aha.
Tak bardzo mi się to podoba.
A mi te okulary.
Diana, patrz na to. Wow! Wygląda super. Słuchaj, Ryan, zakupy z tobą są świetne. Nigdy jeszcze nie pokupiłam dla siebie takich modnych rzeczy. Ryan, a może chciałbyś jutro ze mną pojechać na zakupy?
Jak moje okulary?
Są niesamowite, Ryan. Ryan, słuchasz mnie? Chcesz jutro ze mną pójść na zakupy? Nat, gdyby Ryan chciał, poszedłby z tobą. Dziewczyny, patrzcie na koszulkę, którą kupiłam. Ryan mi doradził, żebym ją wzięła.
Wow, ja też chcę taką koszulkę.
Nie, dziewczyny.
Dima, jak mogę się na to godzić? Ice, przykro mi. Co one w nim widzą? Nową przyjaciółeczkę, jest taki czarujący.
Dziewczyny, co tam się dzieje? Stella, zauważą cię.
Co tam u was, żaby? Nic. Patryk, podjęłam decyzję.
Gigi, nie kumam, patrzysz na nowego?
Patryk, chcę, żebyś chodził cały na różowo.
Gigi, nie!
Mhm, musisz. Zobacz, jak pięknie różowy wygląda na facetach.
Dobrze, Gigi, czego tylko chcesz.
Szkoła była taka super, jak nie było tu takich facetów.
Kev, nie podoba ci się różowy?
Nie, nie lubię takich facetów.
To co, dziewczyny, gorąca czekolada?
Tak!
Ice, dla każdego gorąca czekolada. Dobra, minutka.
Smile, nie dokuczaj Ryanowi, jest delikatny i wrażliwy. Laila, a skąd ty to wiesz? Jana, to widać.
Odczepcie się, sam to rozgryzę. Chodź tu, czarujący faceciku.
Jest z nimi.
Nie dotykaj Ryana, Smile.
A jednak jest tu blondyn.
Ryan, poznaj Smile'a, mojego chłopaka. Smile, zobacz, ile zakupów zrobiliśmy. Ryan nam pomógł.
Ryan, tak? Jaki Ryan? Jesteś nową dziewczyną mojej dziewczyny?
Smile, kontroluj się, on mi się podoba. Smajlik, porozmawiaj z Dianą.
Kitty, podejdźcie tutaj.
Mary,
Smajlik, nie rozumiem, czemu jesteś taki niegrzeczny. Ryan jest bardzo dobrym i inteligentnym facetem. Tak, jest bardzo fajny.
Posłuchaj, Diano, widzę, że już flirtujesz z tym uprzejmym i inteligentnym facetem.
Wszyscy są już tym zmęczeni.
Słuchaj, ty gościu glamour. Odłóż tego wiatraka i podejdź tu porozmawiać ze mną. Nie, no on chyba nie jest w humorze.
O, Ryan, czekaj, zaraz to załatwię. Smajlik, nic nie rozumiem. Jesteś zazdrosny o mnie i Ryana? On jest naszą przyjaciółką. Tak, przyjaciółką. Czego od nas w ogóle chcecie?
Nat, odsuń od niego ręce, bo jak nie, to inaczej z nim pogadam. Mary, nie lubię tego rodzaju przyjaźni. Wy jesteście cheerleaderkami, a to facet.
I co z tego, że jest facetem? Jest taki dobry.
Możemy się przyjaźnić z kim chcemy. W czym problem?
Dziewczyny, zakochałyście się w nim?
Zgadzam się, wspólne zakupy to już za dużo.
Zgadzamy się! Smile, porozmawiaj z Dianą!
Smile, chodź, porozmawiamy na osobności.
Jak wrócę, to pogadamy.
Ryan, spokojnie, wszystko pod kontrolą, nie pozwolimy cię skrzywdzić.
Nie boję się go.
Posłuchajcie, odejdźcie od Ryana, on jest naszym przyjacielem, nie waszym.
Nat, może to twój przyjaciel, a może mój przyszły chłopak. Ryan, co robisz jutro? Ja jestem wolna.
Widzicie, nie mogą się zdecydować, kogo jest Ryan.
Nie rozumiem, czy króliczki się w nim podkochują?
Nie, dziewczyny, po prostu chcą się z nim zaprzyjaźnić, bo interesuje się modą. Wiesz, Smile, rozczarowujesz mnie.
Nie, Diana, ty mnie rozczarowujesz. Kto to w ogóle jest?
Smile to naprawdę czarujący facet, który interesuje się modą. Jest też moim kolegą z klasy.
Rozumiem, w takim razie jeśli nie chcesz, żebym z nim walczył, to lepiej trzymaj się od niego z daleka.
Wiesz co, Smile? Jeżeli nie chcesz, żebym cię zostawiła, to proszę, nie wtrącaj się w moją przyjaźń z Ryanem.
Aha, to teraz tak do mnie mówisz, tak? Diana, jestem twoim chłopakiem, mam prawo się angażować w twoje życie.
Ach tak, Smile, to ci powiem, to moje życie i moje zasady. Nie wtrącaj się w moją przyjaźń z Ryanem.
Nie no, teraz bym go już załatwił. Tylko wziął ten wachlarz, tak jakby wiedział, że jestem uczulony na kurz.
Smajlik, przyznaj się, nie walczyłbyś z nim. Smajlik, jesteś i będziesz moim chłopakiem. Chcę, żebyś zaprzyjaźnił się z Ryanem, bo mój przyjaciel jest twoim przyjacielem.
Nie, Diana, ja takich przyjaciół naprawdę nie potrzebuję.
Dobrze, Smile, i wiesz co? Jak nie zaakceptujesz mojego przyjaciela, nasz związek zostanie zakończony.
Diana, nie skończyliśmy. Gdzie idziesz?
Diana, wszystko okej?
Niezupełnie. Ryan, chodź na lekcję.
Ten twój chłopak jest bardzo nachalny. Chłopaki, to już za dużo.
Tak, Smajlik, mówiliśmy ci.
Dzisiaj na shoppingi, wczoraj w kawiarni siedzieli, się śmiali. No to trzeba coś zrobić, żeby się skończyła ta przyjaźń. Teraz się śmieją, a potem będą się umawiać.
Sęk w tym, że wszystkie dziewczyny go lubią.
No, on jest taki modny. No dobra, chłopaki, a gdzie jest jego szafka?
Smajlik,
W szatni. Chodźmy.
No i jak tam nowy kolega?
Jest bardzo fajny!
Dobrze, że tak wam idzie. Ryan, a jak tobie się podoba szkoła? Podejdź do biurka i nam opowiedz.
Nauczycielu Mike, lubię tą szkołę. Szczególnie króliczki. Ale nie lubię chłopaka Diany.
A co zrobił Smajlik znowu?
Ryan, mogłeś tego nie mówić. Nauczycielu Mike, po prostu Smajlik jest zazdrosny o mnie i Ryana. Tak, Ice też jest zazdrosny, chociaż nie mamy teraz dobrych relacji, prawda, Ice?
Nat, nasze relacje się poprawią. Tak, Ryan, chłopaki są trochę nachalni. A jak szkoła i nauczyciele?
Bardzo podoba mi się szkoła, nauczyciele i dziewczyny króliczki.
Ryan!
Ryan, po prostu musisz mnie lepiej poznać, a wtedy zrozumiesz, że jestem o wiele lepsza.
Czy tylko ja go nie mogę już słuchać?
Mówię ci, Kev, złapmy go po szkole.
To nie zadziała, cheerleaderki króliczki za nim łażą.
Jakby co, chłopaki, to jestem z wami. Patryk, jesteś z nami? Pomogę, bo Gigi każe mi się ubrać na różowo.
Żenia, ten chłopak musi być jakoś odsunięty od cheerleaderek króliczków.
On nam nie pasuje, nie jest zielony.
Żenia, jaka różnica, zmienimy go, zobacz, jaki jest słodki.
No tak, jest uroczy. Okej, spróbujmy.
Dobra, Ryan, usiądź. A teraz zapisujemy temat lekcji. Bardzo ważny temat.
Dobra, musimy pogrzebać w jego telefonie.
Zobacz, czy ma dziewczynę.
No i co tam jest w telefonie? Jaka dziewczyna? Spędza czas z naszymi cheerleaderkami, to nie ma dziewczyny.
Smajlik, no przejdź do wiadomości.
Tutaj mu Diana wysłała SMS-a.
Smajlik, to twoja Diana.
Co? Co ona pisze? Dobra, mały, poczekaj. Ona mu pisze tylko na razie: dzień dobry, dobranoc, halo, będziesz dziś w szkole, chodźmy na zakupy. Och, nic specjalnego. O, a tu odpisał Kitty. Co? No a co pisze Kitty? Ryan, jesteś taki fajny. Mój Timur musi się dużo od ciebie nauczyć. Co, ona oszalała?
Dobra, nie czytaj tego, co napisała Mary.
A tu Mary. Tylko mu wysłała zdjęcie, Max.
Co?
To tylko zdjęcie trampek.
O, nic nie znaleźliśmy.
No właśnie, nic nie znaleźliśmy, musimy coś wymyślić. Chłopaki, mam nowy plan. Co jakbyśmy się z nim zakumplowali? Od niego się dowiemy, jakie ma relacje z naszymi dziewczynami. Mam szczerą nadzieję, że są tylko kolegami.
Najważniejsze, żeby dziewczyny się nie zakochały.
Tak, to będzie prawdziwy problem, Max.
Wiecie co, dziewczyny? Wasza przyjaźń jest bardzo dziwna. Z chłopakiem nie może być takiej przyjaźni.
A właśnie, że może być.
Świetnie się z nim bawiłyśmy na zakupach.
I nawet nie czułyśmy, że to chłopak. Dawał nam takie rady. To nic, Smajlik porozmawia dziś z Dianą, jest wściekły. Posłuchaj, Blondie, to nie twoja sprawa. Browasty, i co, przemyślałeś to?
Nie.
Jak długo mam czekać? Jeden dzień, 2 dni, godzinę?
Miesiąc.
Wiesz co, browasty, to za długo.
Julia, nie umówisz się z browastym. Flirtowałam z nim, jest taki powolny.
O czym ty mówisz, Karino? Przecież ja się umawiałam z tym powolnym facetem. Julia, radzę ci się trzymać od niego z daleka. Dziewczyny, nie potrzebuję waszych rad. Browasty, czekam na odpowiedź po szkole.
Czego ode mnie chcecie? Powolny i powolny, nie jestem powolny, wy nie jesteście w moim typie.
Browasty, ale jesteś w moim typie. Smile? A co wy tutaj robicie?
Czekamy na was. I Ryana.
Nie dotykajcie Ryana!
Dziewczyny, nie wściekajcie się, to są faceci, przecież widać.
Tylko spróbujcie!
Mała, uspokój się, chcemy się poznać. Jestem Smajlik.
Smajlik, mówisz poważnie? Nie będzie walki?
Serio, serio. No, ja jestem Smajlik. Ryan.
I się poznaliście.
Jestem chłopakiem Diany. Mówię to jakby co. Już to zrozumiałem. Timur, chłopak Kitty.
Będę się z nim przyjaźnić. Fajnie.
Max, chłopak Mary, nie chodź z nią już na shopping.
Co? Ryan, nie słuchaj go!
Miło mi.
Nie sądzę, żeby poznanie się z Ice'em zadziałało.
Ryan, cześć!
Szukałyśmy cię.
Ryan, chcesz z nami pojechać? Chcemy cię zabrać do domu.
Mój dziadek przyjechał, może nas podwieźć. Ryan jedzie z nami. Przyjechał po nas osobisty kierowca.
Idźcie stąd.
Idźcie stąd.
Ryan, zadzwonię do ciebie, dostałam twój numer od nauczyciela Majka.
Laila, chodźmy stąd. No i fajnie. Ryan poznał już naszych chłopaków. Kochani, zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał, klikajcie w dzwoneczek i czekajcie na nowe fajne odcinki. Do zobaczenia, pa pa!
Ryan, idziemy!
Ryan, idziemy! Chłopaki, pa pa!